Masz wiadomość od osoby zmarłej. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, śmierć. Co wychodzi naprzeciw? Słońce. Wynik, odpowiedź, rada. dziesięć monet. Dołożę kartę. Szóstka kielichów. Dołożę kartę. dziesięć buław. Na spodzie talii jest karta gwiazda i to może być tło czytania. Sedno, śmierć. To jest koniec pewnego etapu. To są kardynalne zmiany charakteru, poglądów, zasad, schematów. Przed tobą jest rychły rozwój sytuacji. Co prawda może być bolesny. Rozpoczęcie dla siebie nowej drogi może być bolesne, ale ta droga jest słuszna i właściwa. Osoba nieżyjąca mówi, że dojdziesz do logicznego zakończenia pewnej sprawy. Ta sprawa zakończy się i nie masz na nią wpływu. Zmierzysz się z trudną rzeczywistością. Ten związek zakończy się. Nie płacz, bo nie masz powodu do płaczu. To doświadczenie wzbogaci cię i staniesz się osobą silniejszą i pewniejszą siebie. Ten związek nic wartościowego nie wnosił. Zakończy się dla ciebie niewygodna sytuacja, ograniczenie i przyjdzie dla ciebie duża rewolucja życiowa. Duża i dobra rewolucja życiowa, patrząc na słońce. Wyciągnij wnioski. Osoba nieżyjąca mówi, że zaczniesz nowe życie z nowymi planami. Wyleczysz tą ranę. Osoba nieżyjąca mówi, że przeprowadzisz się do innego miasta. To może być w okresie letnim. Zmienisz styl życia. Osoba nieżyjąca mówi, że zerwiesz umowę. Zrób to do końca lata. Osoba nieżyjąca mówi, że trzeba zrobić remont. To może być kapitalny remont. Również osoba nieżyjąca mówi, że trzeba zmienić makijaż. Również wyrzucić to, co jest niemodne, za małe. Nie trzymaj się kurczowo przeszłości. Osoba zmarła mówi, aby sięgnąć po pomoc psychologa. Lecz depresję i wyleczysz ją.
Co wychodzi naprzeciw? Słońce. Osoba nieżyjąca mówi, że tą sprawę załatwisz. Załatwisz w lato. Nie przeciągaj tego. Osoba nieżyjąca mówi o podróży, że trzeba wybrać się w tą podróż. Pojawią się przeszkody, ale pokonasz te przeszkody i jedź. Zajdziesz w ciążę, ale mogą być opóźnienia. Osoba nieżyjąca mówi, że zakończysz z kimś kłótnię. Dostaniesz wiadomości, na którą czekasz. Wynik, odpowiedź, rada, dziesięć monet, sześć kielichów i dziesięć buław. Osoba nieżyjąca mówi, że trzeba pogodzić się i wybaczyć, bo nie ruszysz do przodu. Poprawisz kontakty rodzinne z matką. Tutaj trzeba włożyć dużo pracy. Osoba nieżyjąca mówi, aby nie dźwigać odpowiedzialności majątkowej. Otrzymasz spadek. Wygrasz sprawę sądową. Poznasz partnera na forze społecznościowym, portalu społecznościowym. Osoba nieżyjąca mówi, że przeprowadzisz się do innego miasta. Osoba nieżyjąca mówi, że przeprowadzisz ważną dla siebie transakcję finansową. To się uda. Kupisz dom. Osoba nieżyjąca mówi, że trzeba leczyć się prywatnie. Mówi, że stworzysz trwały i wartościowy związek, ale trzeba jeszcze poczekać. Dużo twoich rozstrzygnięć będzie w okresie letnim. Teraz buduj swoją pewność siebie. Osoba nieżyjąca mówi, że wyzdrowiejesz, ale to potrwa. Dla niektórych ważne będzie słowo absolut. Ty wiesz, o co chodzi. W tym przekazie poczułam moją mamę. Powiedziała, że wyzdrowieję, ale muszę iść leczyć się prywatnie. I tak zrobię. Dziękuję Ci, mamo. W tym czytaniu poczujesz osobę, która chce Ci coś przekazać. Posłuchaj ten film dwa czy trzy razy. Jak będzie taka potrzeba. Zastosuj się do jej przekazu. Jeszcze została karta Gwiazda.
Sięgnij po pomoc. Pomoże ci kobieta. Poczujesz uzdrowienie, wolność, wolność duchową. Sięgnij po pomoc i nie bój się. Spójrz na życie z optymizmem. Ona pomoże ci poznać samą siebie, samego siebie. Posiada duchowy dar. Również osoba zmarła mówi coś o łazience, o salonie, salon kosmetyczny. Również mówi, że ten lek zadziała. Czekaj. Gwiazda nauczy cię kochać. Pokaże ci fajną miłość duchową. Posłuchaj się jej. Jej przekaz będzie trudny do zrozumienia. Za pierwszym razem będziesz zła czy zły z tego, co powiedziała, ale za drugim razem zrozumiesz i otworzysz oczy. Osoba nieżyjąca mówi, że warto jest skorzystać z basenu. Dzięki pływaniu osiągniesz jakiś sukces, wyróżnienie, popularność. Ja chodzę na basen, ponieważ muszę poprawić kondycję i zdrowie, a za tym idzie poprawa zdrowia. Jeżeli masz dobre zdrowie, to zachęcam do pływania, bo tam spotkasz odpowiednią dla siebie osobę lub osiągniesz swoje szczęście i takie ukojenie i wyleczenie. I tego Ci życzę. Życzę Wam dużo zdrowia, pomyślności i miłości. Dziękuję. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie.